Hej, dziś mam dla Was tutorial z marmurkowym zdobieniem, które wykonała stylistka paznokci em nail w trakcie targów Beauty Vision w Poznaniu. Zaczynajmy. Na przygotowane paznokcie został nałożony żel Nail Therapy, który należy utwardzić pod lampą przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Wybrałyśmy kolor Dirty Rose, nakładamy pierwszą warstwę i utwardzamy przez trzydzieści sekund. Przechodzimy do nałożenia drugiej warstwy lakieru i ponownie utwardzamy. Na palce serdeczny i środkowy aplikujemy biały lakier Easy trzy w jednym i utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund. Sięgamy także po czarny lakier z tej samej serii. Początkowo nakładamy drugą warstwę białego lakieru i za pomocą czarnego zaczynamy tworzyć marmurkowe zdobienie. W celu urozmaicenia dokładamy też gdzieniegdzie brokatowe akcenty. Paznokcie lądują w lampie na sześćdziesiąt sekund. Pora na produkt Top Special, który utwardzamy pod lampą przez trzydzieści sekund. Paznokcie przemywamy cleanerem. Na koniec aplikujemy truskawkową oliwkę na skórki. Przypominam też o kodzie zniżkowym do wykorzystania na zakupy w sklepie em nail. Info jak zwykle znajdziecie w opisie. No i tak prezentuje się już gotowy efekt. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.